Cześć, z tej strony Igi. Dzięki bardzo za zaproszenie. Dzisiaj przygotowałem dla Was ćwiczenie, które nazywa się Slow Fire Trigger Control, czyli skupimy się na pełnej kontroli pracy na spuście. Będziecie potrzebować do dzisiejszego ćwiczenia pistolet, wymagającą tarczę, taśmę klejącą, najlepiej taki przylepiec bądź kawałeczek papieru. Już Wam tłumaczę, do czego Wam tu będzie potrzebna. W przypadku pistoletu kurkowego taśmą zakleicie sobie kurek, żeby móc tutaj pracować na spuście tak, jak pracuje reset. I w przypadku Glocka ten kawałeczek papieru włożycie sobie tutaj pomiędzy komorę a zamek i też dzięki temu będziecie mogli bardzo fajnie tutaj sobie popracować na języku spustowym cały czas. Dobrze. Na czym będzie polegać samo ćwiczenie? Złożymy się, będziemy perfekcyjnie skupiać się na tym, żeby trzymać pistolet i pilnujemy przyrządów i bardzo miękko będziemy pracować na spuście do przodu i puszczamy, ściągamy i puszczamy, ściągamy i puszczamy, ściągamy i puszczamy. Na wymagających celach jest to jedna z umiejętności, która pozwala nam osiągnąć naprawdę wysokie wyniki. A też spotykam się bardzo często z tym, że większość strzelców ma jednak problemy z tym, żeby perfekcyjnie pracować na spuście. Za chwilę Wam pokażę, jak to będzie wyglądać w ćwiczeniu. Samo ćwiczenie polega na tym, że składamy się, perfekcyjnie trzymamy pistolet, szukamy idealnego obrazu przyrządów w tarczy i miękko naciskamy na spust i odpuszczamy. Super powoli, super delikatnie. Jest mi bardzo ciężko to utrzymać, ponieważ patrzę na wyświetlacz telefonu teraz celując. Samo to ćwiczenie powtarzamy 20 razy, czyli 2 razy naciskamy i odpuszczamy na spuście. Jak już panujecie tą technikę i nie będzie Wam sprawiać żadnych problemów, możecie spróbować coraz szybciej pracować na spuście, patrzeć, żeby te przyrządy nic Wam się nie przestawiały, a jeśli już, to minimalnie. I można to użyć do tego przenoszenia, czyli celujemy w jeden cel na przykład 10 razy i przenosimy w drugi cel 10 razy. Tych wariacji ćwiczeń jest multum, możecie to utrudniać dowolnie, ale proponuję zacząć od tego, żeby było perfekcyjnie i na spokojnie, bardzo powoli. Będzie dobrze. Pozdrawiam. Ignacy ze Sztuki Dynamiki.